Wszyscy mamy stereotypy. Niestety nie da się od tego uciec i stereotypy tyczą niestety również samochodów. Są takie marki, które kiedyś były postrzegane bardzo negatywnie. To się oczywiście powinno zmienić, natomiast Polacy stereotypy kochają. Ja bym bardzo chciał te stereotypy zacząć w końcu łamać. Dlaczego? Bo Dacia, którą mam tutaj, też była kiedyś postrzegana jako bardzo słabe jakościowo auto, które w ogóle się psuje i w ogóle jest do niczego. Natomiast Dacie są niesamowicie praktycznymi samochodami. Są dobrze zbudowane, są tanie w utrzymaniu, tanie w eksploatacji i tanie w zakupie. To jest Dacia Jogger w wersji Extreme, jeszcze z super specjalnym pakietem, która kosztuje no już nie tak mało i jednocześnie jest niesamowicie praktycznym, zmyślnie zaprojektowanym. I właśnie co to jest za bryła? Ciężko stwierdzić, bo jest to auto podniesione, ale nie jest to hatchback, nie jest to kombi. Crossover też to nie jest. Jogger jest królem w swojej klasie, bo nie ma konkurencji. Jogger pokazuje, że Dacia przeszła niesamowicie długą drogę od tego, jak było kiedyś, jak jest teraz. Także zapraszam do materiału. Zacznijmy od najważniejszego, tego, co po prostu pokochali Polacy, czyli silnik. I co mamy pod maską? A pod maską, jak znajdę, jest. Oczywiście bardzo proste rozwiązanie, czyli kijek. Niektórzy już widzą. Pod maską mamy silnik pojemności jednego litra, mocy i tutaj najważniejsze. Ten silnik jest wspomagany podtlenkiem szybkości, czyli L P G. Tak, Dacia oferuje jako jedyna jeszcze, z tego co wiem, chociaż może już coś się zmieniło, auta, które są fabrycznie wyposażone w L P G. Wyjeżdżacie z salonu, już mając go założonego i co lepsze, te silniki są wystrojone pod pracę pod L P G. Co to znaczy w praktyce? Ten mały silniczek o pojemności jednego litra ma moc skromnych dziewięćdziesięciu koni. Natomiast w momencie, gdy klikniemy magiczny guzik, przełączymy się na L P G, jego moc wzrasta do koni stu. Tak, dobrze słyszycie. Dacia ma stukonny silnik pojemności jednego litra pracujący pod L P G. Ile pod tym L P G on pali? No, siłą rzeczy będzie to dziesięć litrów w trasie takiej podmiejskiej. Benzyny będzie palił raczej około ośmiu. Czy to jest dużo? E, powiem szczerze, jak na auto wagi tysiąc dwieście kilogramów, wydaje mi się, że jednak nie. Szczególnie, że nawet przy oszczędnej jeździe te silniki nigdy nie słynęły z tego, że będą paliły mało, więc uważam, że te osiem do dziesięciu litrów nadal na setkę przy dalej dużym gabarytowo, mimo że lekkim aucie, jest wynikiem jak najbardziej w porządku. Jeśli chodzi o dynamikę, No powiem szczerze, nie oczekujcie jej, bo jej po prostu nie dostaniecie. Jeśli ktoś myśli, że te silniki będą przyspieszały w siedem sekund i robiły trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to niech usiądzie w końcu na ziemię, bo Dacia Jogger według katalogu przyspiesza do setki w trzynaście sekund. Natomiast raczej jest to liczone przy zerowym załadunku. Realnie myślę, że zdążycie spokojnie zaparzyć i wypić kawę, zanim ona tę setkę osiągnie. Natomiast V-Max sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę i gwarantuję Wam, że nie chcecie doświadczyć na niemieckiej autostradzie tej prędkości przy tym samochodzie, bo to będzie trwało po prostu wieki. Jogger jest zrobiony do raczej pokonywania dróg podmiejskich, miejskich z prędkościami do stu kilometrów na godzinę, dlatego że po prostu w środku się robi głośno. I generalnie ten silnik jest głośny, to ma tylko trzy cylindry i przy pełnym załadunku musi ze sobą zawieźć tysiąc pięćset kilogramów, bo liczmy, że te auta będą używane w sposób przeznaczony do tego, czyli duży załadunek, pełna ekipa i wesoła wycieczka jedzie. Dlaczego mówię o wesołej wycieczce? Dlatego, że to auto jest wyposażone w pakiet Sleep o wartości, usiądźcie, tak jak ja siedzę, może nie na masce, dwunastu tysięcy złotych. Tak, prawie dwunastu tysięcy złotych. Natomiast cena tego egzemplarza w wersji Extreme jest to sto jeden tysięcy złotych. Co otrzymujemy za te pieniądze, bo nie ukrywajmy, to już jest kupa siana. Więc krótko przejdźmy o tym, co się zmieniło w nowej Dacii i co otrzymujemy za nasze siano. Więc tak, zaczynając, wspomniałem, że jest to wersja Extreme, która cechuje się kilkoma dodatkami, e, bardzo nietypowymi, bo próbowałem poszukać tak na szybko i znalazłem trzy marki, które mają akcenty miedziane. Cupra tradycyjnie. J L R w wersjach Autobiography stosuje dodatki miedziane, czyli mam na myśli na przykład Range Rovera Velara, którym jeździłem rok temu. No i w Dacii miedziane lusterka, miedziane dokładki tutaj, oczywiście z drugiej strony jest symetrycznie, miedziane nowe logo Dacia, które również jest na takim pięknym naklejkowym wzorze. Do tego oczy-, oczywiście otrzymujemy tutaj taki pseudo-terenowy, piękny na to tak naprawdę wzorek i jeszcze miedziany napis Dacia nową czcionką z tyłu. Porozmawiajmy sobie chwilę o tym logo. Patryk Mikiciuk stwierdził w swoim teście, że jest podobny do DeLoreana. Okej, zgodzę się z tym. Natomiast nie obrażajmy tutaj Dacii. DeLorean był jednym z najgorzej wykonanych samochodów w historii. Dacia do tej kategorii zdecydowanie nie należy, chociaż Nie powiem, że jest doskonale spasowana, niestety. Natomiast samo logo i sam nowy wygląd grilla naprawdę uważam robi super fajne wrażenie. To auto naprawdę może się podobać. Ale to z zewnątrz. Dodatkowo mamy oczywiście szesnastocalowe felgi, aluminiowe, do bardzo dużym balonie, które, powiem szczerze, no, robią robotę. No, to autu po prostu pasuje. Ten wzorek, o którym powiedziałem wcześniej, te dokładki, oczywiście z miedzianym napisem Jogger, jak żeby inaczej. I w środku, jeśli chodzi o wyposażenie, mamy na przykład klimatyzację automatyczną, mamy ten oto klucz, kartę też z nowym logo dla bezkluczykowego dostępu. Mamy dodatkowo fotele, które są ogrzewane, oczywiście manualne, jak żeby inaczej. Mamy bezprzewodowy system CarPlay, mamy kilka złącz U S B typu klasycznego A. Jeszcze dwa elementy, które dla mnie budzą troszeczkę kontrowersję, bo w katalogu jest coś takiego napisane: antena w kształcie płetwy rekina. Faktycznie przypomina płetwę, natomiast wydaje mi się, że to jest taki standard rynkowy. No i druga rzecz, tapicerka specjalnej tkaniny, która ułatwia czyszczenie. No i ten dźwięk przy otwarciu samochodu. W środku jest ciemno, niesamowicie ciemno, ale tą tapicerkę mam nadzieję, że widać. Ona przypomina w dotyku skórę, mimo że oczywiście do skóry nie ma nic wspólnego. Jest bardzo mięciutka w dotyku i podobno świetnie się czyści. Sprawdzałem, faktycznie tak jest. Natomiast to, co jest w tym aucie najważniejsze, to muszę Was zaprosić tutaj z tyłu, bo jest to pakiet Sleep, o którym wcześniej wspomniałem. Cóż to jest, już objaśniam i tłumaczę. Pakiet Sleep, czyli ten oto materac i skrzynia, która pod nim się znajduje, w, w ramach której mamy na przykład namiot trzyosobowy. Całość tego kosztuje prawie dwanaście tysięcy złotych. Powiem szczerze, jestem sobie w stanie wyobrazić rodzinę, która jedzie na wakacje jako właśnie kemping namiotowy i chciałaby z tej opcji skorzystać. Jestem sobie w stanie wyobrazić siebie w tej opcji korzystającej. Natomiast mamy to auto rozłożone tak mniej więcej od pół godziny i jesteśmy w pełnym słońcu. I w tym momencie jest tutaj sauna, także pozwólcie, że ja stąd po prostu wyjdę i Wam pokażę z przodu, jak wygląda ta skrzynia. A skrzynia wygląda jak ta skrzynia. Mamy tutaj takie fajne oparcie, na którym nie odważę się usiąść, żeby nie zepsuć tego Daci. Mamy tutaj taką oto skrzynkę, którą możemy sobie też otworzyć. I fajnie też, pod... a tu można zablokować? Nawet nie wiem, chyba można by to zablokować. A, to w to wchodzi, dobra, nieważne. Co mamy w środku? Mamy namiot oczywiście z logo Dacia i mamy tutaj, podejrzewam, że jest to jeszcze dodatkowe wyposażenie, lodówkę turystyczną oczywiście na prąd.
Natomiast nie mamy wówczas kompletnie bagażnika. Także ta skrzynia i tutaj ta przestrzeń to jest jedyne miejsce, gdzie możemy zabrać swoje rzeczy. Alternatywnie musielibyśmy je wsadzić bąbelką pod nogi. Tylko natychmiast rodzi się problem. Bo jeżeli mamy otwarty pakiet slip i zamontowany tutaj namiot, bo właśnie tutaj się mocuje do klapy namiot jako rozszerzenie samochodu, to gdzie wylądują foteliki samochodowe? Bo żeby rozłożyć cały ten zestaw, musimy maksymalnie przesunąć fotele przednie, złożyć fotele pasażerów i tylko wtedy możemy cieszyć się tą przestrzenią do spania. Rozwiązanie absolutnie niepraktyczne, jeżeli chcemy jechać na kemping z dziećmi. Niestety uważam, że jest to rozwiązanie, które po prostu nie ma sensu. W cenie dwunastu tysięcy złotych wydaje mi się, że możemy po prostu przebierać w ofertach firm trzecich, na, jeżeli mówimy o namiotach montowanych na dach. Mamy wtedy fajną drabinkę, możemy się na namiot wpiąć i dalej mamy tutaj ogrom przestrzeni bagażowej, bo jest tutaj prawie siedemset litrów pojemności. Tak, ten bagażnik w momencie, gdy wyjmiemy tę pięćdziesięciolitrową skrzynię, bo ją oczywiście można po prostu sobie wyjąć, tylko że jest teraz bardzo ciasno zamontowana i trzeba by tam parę rzeczy, zakładam, podczepiać. Tak, oczywiście, bo to są pasy mocujące. Odzyskujemy tą powierzchnię, nie musimy się bawić w wyszukiwanie miejsca na foteliki i tak dalej. I dalej jest to praktyczny samochód. Także od teraz pozwolę sobie zapomnieć, że ten pakiet w ogóle tutaj istniał i skupmy się na tym, jak funkcjonalny jest Jogger. Ale zanim przejdziemy do dalszej części materiału, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, a jeżeli się podobało, to zostaw też subskrypcję. Dzięki temu ja podbuduję tutaj zasięgi, będę miał lepsze dostępy i lepsze auta. Chociaż nie powiedziałbym, że Dacia jest taka zła. Dobra. Jak było widać na przyspieszonym filmie, chwilę trwa i troszeczkę idzie się zasapać, żeby to w miarę szybko złożyć. I teraz możemy cieszyć się wszystkimi praktycznymi aspektami naszego joggerka. Natomiast Powiem Wam szczerze, że nie jest to auto raczej dla osoby dużej do siedzenia z tyłu, przy moim wzroście metr osiemdziesiąt siedem. I jak siedzę w tym momencie w tej saunie, to jest mi tutaj generalnie niewygodnie, powiem Wam szczerze. Zagłówek do przodu, bo inaczej po prostu boli mnie w plecy. Nad głową miejsca mam dosyć sporo, ale w momencie jakiegoś zakrętu natychmiast mnie będzie w tą głowę bolało. Między nogami coś mi wystaje. Haha. Jest to stolik. Stolik na szczęście składany, inaczej tego miejsca na nogi po prostu nie mam. Raczej tutaj powiedziałbym, że bąbelek na fotelku, w foteliku będzie miał dosyć niewygodnie. Natomiast czy osoba dorosła z tego stolika nie skorzysta? Na szczęście to się delikatnie blokuje, więc możemy tu by coś postawić do jedzenia, więc żeby to nie złamać go z powrotem. Natomiast na szczęście, żeby go złożyć, wystarczy troszeczkę więcej siły użyć i się złoży z powrotem. Jeśli chodzi o jakość materiałów, no przepraszam, ale nie oczekujmy tutaj cudów. Twardo, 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 twardo. Tak ma być. Natomiast pokażę Wam fajną rzecz, której w poprzednim joggerze nie było. Nie wiem, czy kamera to złapie, ale powinniście w tym momencie widzieć gąbkę. Ta gąbka znajduje się między komorą silnika a drzwiami. Jest to wygłuszenie, którego nie było w wcześniejszych joggerze. Co, co to oznacza w praktyce? Czy auto jest cichsze? Tak, jest cichsze. Ale czy nadal jest głośno? Tak, nadal jest głośno w samochodzie. Zaprezentuję Wam to za kilka minut, jak przejdziemy do jazdy. Ale w tym momencie siądźmy sobie na fotel najważniejszego pasażera, czyli kierowcy. Usadźmy się w miarę wygodnie. Tutaj znowu muszę się trochę odsunąć, przez to sam już się nie zmieszczę ze sobą. Pozwólcie, że odpalę tą rączą bestię i się troszeczkę schłodzę klimatyzacją i opowiem Wam bardzo krótko, co tutaj się dzieje. Tutaj się dzieje dokładnie to samo, co z tyłu, czyli tu jest twardo, ale tu już mamy pierwszy aspekt nowości, czyli miedzianą wstaweczkę i miękką tapicę, miękką, miękki materiał, który jest identyczny jak ten pod moim tyłkiem, czyli ta super łatwa do czyszczenia tkanina. Faktycznie jest ona przyjemna w dotyku, również jest tutaj z przodu nią obyty, obyta deska rozdzielcza. Tu już niestety jest klasycznie, daciowo, twardo. Tylko ja teraz mówię wszystko, że to jest twardo, ale zaznaczę jedną bardzo ważną rzecz. W konkurencji to wszystko trzeszczy. Tutaj możemy jechać po wybojach, co mój operator potwierdzi, nic we wnętrzu nie skrzypi i nie trzeszczy. Co to się wyróżnia? Mamy tutaj bezprzewodowy system Apple CarPlay na bardzo słabej jakości wyświetlaczu, ale trzeba mu oddać, że nawet w dużym słońcu jest on dosyć czytelny.
Nie jest on super responsywny, on po prostu ma działać i robi to jak najbardziej. Kilka przełączników, oczywiście z miedzianymi dokładkami, grzanie stołków, tryb eco, możliwość wyłączania systemu start-stop, chociaż nie mam bladego pojęcia, jak on działa, bo ani razu mi się ten silnik nie zgasł. Regulacja automatycznej klimatyzacji, czyli szaleństwo, tryb offroadowy, który zaraz Wam opowiem, jak działa. Oczywiście gniazdo zapalniczki, kolejne gniazdo, tu kolejne gniazdo U S B C. Schowek duży, bo mieści i parę par-, szpargałów, i jeszcze całą książkę serwisową. No i najważniejszy podłokietnik, który faktycznie mieści ze sobą bardzo malutki schowek i dwa małe cup holdery i elektryczny, oznaczam, hamulec postojowy. Czy jest mi tu wygodnie? Bardzo. Powiem szczerze, jest mi tu zaskakująco wygodnie. Przepraszam, panie operatorze, za macando. Jest mi tu dosyć wygodnie, natomiast powiem szczerze, w trasę już byłem kilka lat temu joggerem w trasie i nie było to najprzyjemniejsze doznanie. I zaraz wam opowiem dlaczego. Także wsiadamy do przodu i jedziemy. Jedziemy w tym momencie po nie najbardziej płaskim terenie, co zresztą widać po tym, jak bardzo ja się gibam. Teraz skoczymy sobie na jeszcze bardziej wyboisty teren. Ja nie mam zamiaru w ogóle tego auta oszczędzać w tym terenie, jak to przystało na typowego dziennikarza motoryzacyjnego. I na pewno słyszycie, że mój głos drży i jest bardzo dużo odgłosów z zewnątrz słychać, ale nic nie trzeszczy. Jedyne dźwięki tutaj w komorze pasażerskiej to są te dobiegające z tyłu od tej skrzyni, która nam podskakuje. Natomiast jeśli chodzi o wnętrze, to znaczy, że to auto ma po dwadzieścia trzy tysiące dziennikarskiego przebiegu. I tutaj w środku nie słychać absolutnie nic, więc wszystkim narzekającym, że Dacia jest plastikowa, z wielką przyjemnością ucieram nosa, bo auta są spasowane naprawdę cacy. Mimo że są niesamowicie plastikowe i moja noga właśnie obija się o kolejny plastikowy element. I tych plastikowych elementów niestety mają też to do siebie, że niesamowicie się nagrzewają. Także w tym momencie bardzo się cieszę, że mamy tutaj automatyczną klimatyzację, która chłodzi nas z trzydziestostopniowego upału, który jest już o godzinie siódmej, ósmej na zewnątrz. Mamy przyjemne dwadzieścia jeden stopni i możemy cieszyć się wakacjami. Jeszcze nie wiem, kiedy wypuszczę ten materiał. Dzisiaj mamy dwudziestego lipca. I znowu bardzo nieprzyjemna droga, którą Dacia Jogger pokonuje bez najmniejszego zająknięcia. To auto nie jest terenowe, mimo dwudziestocentymetrowego prześwitu, ale jest bardzo dzielne. I to jest zdecydowanie słowo, w którym określiłbym ten samochód. Dzielny, szczery, mały osiołek. Nie ma dużego silnika, czyli nie ma dużo siły, ale będzie nas ładnie ciągnął tak długo, jak ma marchewkę przed nosem. Czyli tak długo, jak jeszcze odpalę ten tlenek gazotu, jak to ładnie niektórzy nazywają. I lecimy dalej.
Jak wspomniałem, Dacia będzie mi tutaj paliła dziesięć litrów w mieście, będzie to dziesięć litrów, w trasie będzie to dziesięć litrów i nieważne, jak ekonomicznie będę jechał, bo zawsze będzie to dziesięć litrów gazu, mimo że wiem, że niektórzy moi koledzy są w stanie tutaj wyciągnąć na benzynie jakieś sześć litrów spalania. Ja się w to nawet nie mam zamiaru bawić, bo nie o to chodzi w takiej Dacii. Raczej myślę, że jeżdżąc tak na co dzień joggerem, nikt absolutnie nie będzie się bawił w rekordy ekonomii. Nikt nie będzie się bawił w przewożenie cegieł, szczególnie z tym namiotem, który wiozę z tyłu. To jest auto użytkowe, auto rodzinne, które kupi ktoś, kto potrzebuje auta wyposażonego w niezbędne systemy, bo jest tutaj asystent kolizyjny, asystent martwego pola. Mamy również tempomat, oczywiście nie adaptacyjny, tylko regulowany. Mamy system stereo z wajchą typową dla Renault, którą mam nadzieję, że widać na nagraniu, którą z tego co pamiętam, bo Renault montowało już dobre piętnaście lat temu i spotkamy go między innymi w Alpine. Tak, w Alpine za ponad trzysta tysięcy i w najnowszych Megankach elektrycznych i w Rafale również będzie dokładnie ta sama wajcha. W najnowszym Australu również będzie dokładnie taka sama wajcha do regulacji naszych multimediów. Jest to rozwiązanie antyczne, ale ono się sprawdza. Wszystko, co tu znajdziecie, jest antyczne, jest głośne, ale świetnie się sprawdza. I chyba właśnie dlatego Dacia tak fenomenalnie się przyjęła w naszym kraju, bo jesteśmy trzecim rynkiem zbytu, jeśli chodzi o Dacię w Europie. I teraz będziecie doskonale słyszeć, jak bardzo ten silnik nie lubi się wkręcać na obroty. Niestety Jogger ma to do siebie z tym silnikiem jednolitrowym Eco G, że on będzie bardzo głośny, ale ten silnik, jeżeli będziecie dbali o interwały olejowe, odwdzięczy Wam się pracą praktycznie bezkosztową. Więc tylko na to zwracam szczególną uwagę. Nie wiem, czy to słychać, ja w tym momencie mam niecałe siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a ekonomizer, który jest tu obecny, już prosi mnie o zmianę z szóstki na piątkę, czyli ten silnik z jednej strony nie lubi obrotów, ale z drugiej wymaga, żeby go podtrzymywać pod te dwa tysiące. Jeśli chcecie ruszyć tym autem w trasę albo gdzieś po prostu dalej, to ja mam jedną złotą radę. Włączcie sobie radio. Będzie wam zdecydowanie przyjemniej. Standardowe pytanie, czy kupiłbym ten samochód za własne pieniądze?
Nie chcę was okłamać, więc powiem wam szczerze, że nie. Nie wydałbym stu dwunastu tysięcy na ten samochód, wliczając ten pakiet Sleep. Jeśli musiałbym już kupić takiego joggerka, zdecydowanie wyrzuciłbym ten namiot, on mi jest najzwyczajniej w świecie niepotrzebny. I bardzo mocno bym się zastanowił, czy za sto tysięcy jesteśmy w stanie znaleźć auto na tyle dobrze wyposażone, na tyle nieźle spasowane i przede wszystkim na tyle przestronne. Jeżeli wy znajdziecie alter-, alternatywę do tego, to jestem bardzo, bardzo ciekawy, co to jest, więc zostawcie mi ślad w komentarzach.
I do zobaczenia w następnym odcinku.